Reprezentacja Polski w imponującym stylu wygrała dziewiętnasty Memoriał Huberta Wagnera. W rozgrywanym od osiemnastego do dwudziestego sierpnia w Tauron Arenie Kraków turnieju nasi zawodnicy odnieśli trzy zwycięstwa po trzy zero z Iranem, Argentyną i Serbią. Małopolska stanęła na wysokości zadania i po raz kolejny zorganizowała zawody sportowe na najwyższym światowym poziomie. Mówił obecny na memoriale Witold Kozłowski, marszałek województwa małopolskiego.
Jest faktem, że w tych ostatnich trzech, czterech latach my przywiązujemy dużą wagę do promocji Małopolski poprzez sport. W związku z tym angażujemy się w tego rodzaju wydarzenia i turniej imienia Wagnera jest też doskonałym sposobem na to, żeby promować nie tylko Kraków, ale również i promować Małopolskę.
W każdym dniu memoriału Tauron Arena Kraków była wypełniona do ostatniego miejsca przez kibiców z całej Polski.
Zawsze staramy się być na meczach, na tych, co są gdzieś w pobliżu organizowane, a, a że do Krakowa mamy niedaleko, także jesteśmy.
W trakcie turnieju zorganizowano kilka zawodów dla kibiców, w których wartościowe nagrody ufundował między innymi marszałek Małopolski. Wystarczyło tylko wykazać się umiejętnością, na przykład jazdy na miniaturowym rowerku.
Trudno się jeździło, nie ukrywam, że, że to było trudne zadanie, ale, ale jakoś daliśmy radę, myślę.
Prawie się nie jechało, <laughs> się nie mieściło.
A na pierwszy raz myślę, że i tak, że się w ogóle zmieściliśmy na tym rowerku, to, to i tak jest, i tak jest dobrze.
Po ostatnim gwizdku w sobotni wieczór przyszedł czas na wręczenie nagród i podziękowania dla kibiców, organizatorów, a przede wszystkim dla zawodników za stworzenie świetnego sportowego widowiska. Do podziękowań przyłączył się marszałek Witold Kozłowski.
W imieniu własnym, ale też w imieniu pani przewodniczącej Jadwigi Wojtowicz i pana przewodniczącego Rafała Kosowskiego kłaniam się Państwu nisko i pozdrawiam najlepszych kibiców siatkówki na świecie. Kochani, pragnę bardzo serdecznie podziękować panu prezesowi Fundacji imienia Huberta Jerzego Wagnera i wszystkim współpracownikom za zorganizowanie tak fantastycznego widowiska. Dziękuję siatkarzom, sportowcom z Argentyny, z Iranu, Serbii i naszym kochanym reprezentantom Polski za pokaz siatkówki na najwyższym światowym poziomie.